Ósma edycja Arena Festival Film and Music w Olsztynie. To jest ten moment, kiedy debiutujemy tutaj, właśnie w tym miejscu, gdzie wszystko powstało, gdzie cały pomysł powstał i gdzie jest stolica Warmii i Mazur. I nie wyobrażam sobie, żeby właśnie w tym wspaniałym budynku po remoncie nie usłyszeć znakomitej muzyki. Myślę, że te dwa dni są wyjątkowe. Dotykają niezwykle ważnych dwóch aspektów, bo z jednej strony naszego wielkiego Polaka Kopernika, a z drugiej strony niezwykłej historii, która jest opowiadana właśnie w filmie Chłopi.
Niebo jest wszędzie takie samo. Nie czekam na anielski chór. Gwiazdy nad nami nie wygasną, lecz przyglądają się zza chmur.
Odchodzimy troszeczkę od takiego purystycznego traktowania muzyki filmowej, no bo mamy musical, a więc coś, co jest tak naprawdę na pograniczu i, i muzyki, i filmu. A to wszystko za sprawą musicalu Kopernik, czyli naszej wspólnej, e, tym razem produkcji z Operą Krakowską. Pomysłodawcą tego musicalu był mój poprzednik, e, maestro Piotr Sułkowski, który dzisiaj tym musicalem zadyryguje, a my wspólnie z Operą Krakowską będziemy go prezentowali olsztyńskiej i nie tylko olsztyńskiej, warmińsko-mazurskiej publiczności właśnie w ramach naszej ósmej edycji Arena Film and Music Festival.
Matematyka jest królową nauk, a astronomia to matematyka na rozgwieżdżonym niebie i dla mnie to jest prawdziwa poezja.
Kopernik był zapatrzony w niebo, w gwiazdy. Na ziemi czekała go potencjalnie, bo tego do końca nigdy się nie dowiemy, miłość, która jest, jak wiemy, najwyższą wartością, jaka może nas na tym, na, w tym życiu spotkać i dosięgnąć. Natomiast Kopernik był rozdarty pomiędzy naukę i wiarę, ale także pomiędzy życie osobiste, a to, co uważał za swoją powinność.
Istne barbarzyństwo.
Ksiąg palenie to zaćmienie, zaćmienie umysłu. U nas nie ma takich rzeczy, nie w kraju nad Wisłą.
Arena Festival Film and Music to jest idealny wehikuł dla, dla naszego musicalu i dla propagowania postaci Kopernika, ponieważ on się stąd, z tej ziemi wywodzi. Oczywiście wszyscy wiemy, że się urodził w Toruniu, poszedł tam do szkoły i wyjechał i nie wrócił. On był związany z Warmią, z Olsztynem, z, z Fromborkiem, gdzie, gdzie dopełnił swojego żywota. I ja się bardzo cieszę, że my teraz tutaj do Olsztyna właśnie przyjeżdżamy, żeby, żeby, żeby wspólnie się tym, tym musicalem podzielić.
Trup, który mówi, trup, który chodzi, trup, który kocha, trup, który tańczy, trup, który wierzy, trup, który walczy, trup, który widzi, widzi płomienie.
Musical Kopernik miał prapremierę we Fromborku. Marzyliśmy o tym, ja marzyłem osobiście, żeby pokazać to szerszej publiczności, mieszkańcom Olsztyna, Warmii Mazur i dzięki zmodernizowanej hali Urania to się udało.
Nasza bajka tu dopiero się zaczyna, chociaż mamy już za sobą happy end.
Jak to w bajkach był raz chłopak i dziewczyna, on marzyciel.
Ona trochę z cicha pęk.
Ja jestem pod wrażeniem absolutnie tego obiektu, który jest kosmiczny w najlepszym tego słowa e, znaczeniu. I tak sobie myślę, że ta scena i ta akustyka, i te światła, i te możliwości zasługują absolutnie na najpiękniejsze i najlepsze widowisko na świecie. I musical jest taką formą, która e, to wszystko ze sobą spoi, ponieważ musical potrzebuje nie tylko tekstu niesionego muzyką, ale też potrzebuje świateł, potrzebuje dźwięku, potrzebuje dotrzeć do wszystkich, potrzebuje mówić do ludzi współczesnym językiem. Stąd uważam, że to jest najwłaściwsze miejsce, żeby o Koperniku opowiedzieć właśnie w takiej formie musical Kopernik.
Nie mieliśmy nigdy dwóch tak wielkich wydarzeń. W tym roku pracuję przy festiwalu, jak tak średnio policzyłem, prawie trzysta osób. Czegoś takiego jeszcze nie było. Tylko że musimy wziąć pod uwagę właśnie to, że to jest cały zespół techniczny, artyści, chóry, orkiestra przy musicalu, plus wszystkie te ekipy, które obsługują światło, obsługują L E D y, obsługują scenę i nagłośnienie. Dwa dni budowaliśmy najpierw scenografię do musicalu i później w ciągu kilku godzin to, co budowaliśmy w ciągu dwóch dni, trzeba było przebudować, kompletnie rozebrać, żeby przygotować nową scenę do koncertu z muzyką z filmu Chłopi.
To jest naprawdę najważniejsze dla mnie dzieło mojego życia, pewne zwieńczenie na dwudziestolecie mojej twórczości. Niesamowity skład, niesamowitych muzyków, wyjątkowych talentów, z którymi gramy od kilku miesięcy te koncerty, a dodatkowo wiem, że zadyryguje wspaniale pan Sułkowski. Pozdrawiam serdecznie, życzę Państwu pięknego wieczoru, powodzenia wszystkim, bawcie się wspaniale, głębokiego odbioru.
Wesele nowiny lecą już ten świat, tańcuj szale jak dziki jesienny wiatr. Za miłość raz i dwa, za miłość i kwiat, za miłość wypij brat, za miłość do dna. Hej, tańcuj z nami tu, podłoga na wióry, hej, tańcuj z nami tu, nogami do góry.
Tym dzisiejszym drugim koncertem można powiedzieć, że rozdziewiczamy to miejsce. Także dziękujemy bardzo, Piotrze, dziękujemy Państwu za tak liczne przybycie i wszystkim organizatorom tego wspaniałego festiwalu.
Na festiwalu jesteśmy już po raz ósmy. No i, no i generalnie nie wyobrażamy sobie początku lata bez tej imprezy.
Od, jesteśmy od początku, tak, tak. Jasne.
Chyba ja miałam dreszcze naprawdę i wspaniałe, wspaniałe.
Było bardzo rewelacyjnie.
Ja miałam na przemian łzy w oczach, gęsią skórkę i ścierpniętą skórę na głowie. Muzyka przepiękna, nie da się tego wyrazić słowami.
Od początku współpracujemy przy festiwalu z Fundacją Sławomira Idziaka, Fundacją Film Spring Open. Realizowaliśmy już na przestrzeni tych ośmiu lat różne działania. Ostatnie dwa lata poświęcamy na wykorzystanie sztucznej inteligencji w formach filmowych. Powtarzamy te warsztaty dlatego, że sztuczna inteligencja bardzo szybko się rozwija. Mamy świetnego szkoleniowca, którego zaproponowała nam Fundacja Kobas Laksa, człowiek doświadczony. I widzimy też po uczestnikach tych warsztatów, lista nam się bardzo szybko wypełniła i to nie jest tylko i wyłącznie młodzież. W tym roku uczestniczą osoby, które skończyły filmówkę i one chcą się też douczyć, dokształcić, ponieważ tego na filmówce tak na bieżąco się nie wykłada.
Chcemy, żeby ta postać na naszym zdjęciu robiła coś bardzo konkretnego, piła, wstawała, wypowiadała się jakoś, to to już wymaga komend i wymaga świadomości działania tych narzędzi. I znowu na warsztatach pokazuję, jak te narzędzia działają i jak wyglądają w samym środku. Także no, poziom jest bardzo wysoki. Naprawdę głęboko zanurkowaliśmy.
Ten rodzaj warsztatów i jeszcze z takim profesjonalistą jak Kobas Laksa bardzo mi się przydadzą. To nie jest tak, że, że oczywiście przestanę być grafikiem i zacznę być tylko prompterem i zacznę robić te wszystkie sztuczne y, twory. Natomiast y, uważam, że taka wiedza jest bardzo potrzebna. Arena Film Festival po prostu super za Kobasa. Dziękujemy.
Niech emocje, których doświadczyliśmy właśnie podczas tej ósmej edycji, zostaną z Państwem cały rok i czekamy na kolejną edycję w tym miejscu, czyli za rok dziewiąta edycja. Zapraszam.